Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy zupę czosnkową, ale taką troszeczkę na bogatą, bo z pulpecikami. Co potrzebujemy? Grzaneczki. Grzaneczki wcześniej zrobiłem, bo zawsze chlebek zostaje, więc na blaszkę, do piekarnika wysuszyć, na koniec trochę dać na obieg, żeby one były wysuszone, twarde i długo je można było przechowywać. Mięsko potrzebujemy wieprzowe. Niestety tutaj trochę poszachrajmy i dałem serek topiony, ten taki w tym złotym takim opakowaniu. Czosnek wiadomo, papryka słodka, ale wędzona, żeby troszeczkę aromatu było. Majeranek, sól, pieprz już jest młoteczkowany, jajuszko, żółty serek, zamoczona już jest bułka tarta, e, pf, zwykła bułka w mleku. Kto nie ma, może dać bułeczkę tartą i też ją troszeczkę w mleku podmoczyć. I jedziemy. Mięsko w tym wypadku tutaj mamy łopatkę, około siedemdziesiąt osiemdziesiąt deko. Dodajemy do tego bułkę zamoczoną wcześniej i odsączoną. Ech, nie damy wszystkie, bo by było za bardzo, za bardzo bułki by było w tym. Trzeba to teraz popieprzyć. Ile? Tyle kto woli. Ja tam nie żałuję. Trochę soli. Minimalną ilość majeranku. A tak dosłownie łyżeczkę. Papryka wędzona. Może być papryka słodka, ale papryka wędzona ma to do siebie, że jest taki fajny aromacik do tego. Można też dać ostrą paprykę, no ale to już troszeczkę mniej. W międzyczasie zagotowujemy wodę. Lekko ją tylko posolimy. Tak, z pół łyżeczki takiej tej mojej malutkiej. Do tego musimy jeszcze dodać jajko, żeby nam się to zespoliło. Mnie nauczono nie rozbijać, ale nożem. Nie wiem, całe życie, całe życie tak robię, żeby po prostu nożem sobie to zbić. Więc tak, przyprawy mamy, jajuszko mamy, żeby się zespoliło to wszystko. Woda nam się będzie tutaj gotować. No i zamaczamy rękę. Czym bardziej wymasujemy, tym będzie mniej roboty.
Działam teraz jako mikser. Najlepszy Thermomix to moja ręka. Nikt tak nie zrobi tego jak własna ręka. Ciasto musi być dobrze, e, ciasto. Mięso musi być dobrze wymieszane, żeby nam się tutaj ani nie kleiło. Wszystko związało. Bułeczka była w środku. Bułeczka jest po to, żeby te pulpeciki nie były aż tak mocno twarde. Do tego mięska można, jak już tak ktoś bardziej na bogato chce, czasami mieszam wieprzowinkę z wołowinką, ale wówczas czas gotowania jest tak dziesięć procent, dwadzieścia procent większy od wieprzowinki. Dlaczego tylko wody gotuję? Bez żadnej kostki, bez niczego, ponieważ ten rosołek otrzymamy z tego mięska, które właśnie teraz tutaj wyrabiam. A jeszcze troszeczkę. Pamiętacie, nie kosztować czy jest wszystko, bo to jest surowe mięsko wieprzowe, więc różnie by się to mogło skończyć. Warto też sobie przygotować miskę z wodą chłodną, żeby się lepiej nam robiło. Jak to robi? Mniejsze, większe, a tej wielkości takie. I wrzucamy je do ciepłej wody. Właściwie gotującej mi się powinna być. Niestety Adasiowi zgasło, więc musimy jeszcze raz podpalić. To jest taka kuchenka, którą niestety trzeba zapalniczką. I jeszcze raz rączki do wody, kuleczka i tak po kolei. Chyba że mamy jakiegoś świstaka albo jakąś koleżankę pod ręką, to będzie szybciej. Ja niestety jestem sam.
No, teraz ostatnia kuleczka do wody. I tak będziemy gotować około piętnastu do dwudziestu minut, w zależności jakie pulpeciki wielkości zrobiliśmy. No i czy było mięsko wołowe, czy tylko sama wieprzowinka. Zostawiamy to sobie spokojnie na dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Zobaczymy, jak to będzie. dwadzieścia minut już minęło. Pulpeciki nam się podgotowały. Teraz bierzemy te serki do środeczka, tak w całości. One pod wpływem ciepła i bulgotów nam się spokojnie będą rozpuszczać. W międzyczasie bierzemy czosneczek. Kto nie lubi go kroić, ten może go, tak jak ja, wycisnąć. Nie dajemy go wcześniej, żeby nam się tak całkiem nie rozgotował. Wygotował, żeby był czuć ten smak. Bo aromat już idzie po pierwszym czosnku. Tego czosnku mam taką średniej wielkości główeczkę. Jak ktoś lubi, może sobie dać więcej, ale to już po prostu ten smak czosnku zabije resztę dobroci, co tutaj mamy. Oj, ciężka sprawa. Najlepiej wyciskacz jest taki, jak kiedyś na targu się kupowało od wtedy jeszcze od przyjaciół ze wschodu. Niestety teraz te są bardzo niewytrzymałe. Po dwóch, trzech razach kupiłem sobie taki. To już po prostu nie, nie, nie wytrzymał tego. Ok, spróbujemy, czy już serek się rozpuścił. Nie, można też zrobić sobie zasmażkę do tego, żeby to troszeczkę yy, zabielić, ale ja wolę serek, bo jest smak taki serowy i nie jest ta zupka taka przeźroczysta. Ok, gotuje nam się dalej.
Damy teraz jeszcze troszeczkę papryki, żeby ten zapach wędzonego się rozprowadził. Zapomniałem jeszcze, tutaj mamy sos sojowy albo taką przyprawę w płynie na M. Taką łyżeczkę do tego. No i oczywiście pieprz. Ja używam młotkowanego, nie żałuję. Potem się dobrze trzeba napić. Tak, i teraz parę minutek, żeby ten czosnek przeszedł swoim aromatem. W międzyczasie natrzemy sobie troszeczkę sera. Ser, żeby był twardy, nie taki jakiś guma albo coś, po prostu taki, żeby od razu się nie rozpuścił i, i tylko żeby ciągłości nie, nam nie pozostały. Ja skroję tylko tak na porcję, żeby wam pokazać, bo najlepszy jest, jak jest świeży. Myślę, że tyle powinno wystarczyć. I całkiem pod koniec dopiero gotowania dodaję majeranek. Nie rozcieram go, bo on się wygotuje, także wszystkie aromaty z tego i tak wyciągnie. Ja tak dam z, du- z dużą łyżkę, pół, półtory. On się raz, dwa tutaj zgubi w tym wszystkim. I jeszcze parę minutek. Mmm, jak to pachnie. I ślinatek już jest. Ale wunio po naszemu tutaj okrutnie. Okej. Jeszcze dwie, trzy minutki pogotujemy i będzie gotowe. Tak, moi drodzy, z dwie minutki minęły. Wyłączamy to. Talerzyk albo miseczkę, kto sobie tam winszuje. No i teraz cała przyjemność, jak już jest gotowe. Ach, taką porcję nałożymy. Dwa, a jeszcze sobie jednego tam pulpecika dołożę. Teraz zacną chochelkę zupki. Do tego serek.
I na koniec solidna garstka grzaneczek. I mamy zupę czosnkową z pulpecikami mięsnymi. Nie byłbym sobą, jakbym teraz tego nie skosztował. Ktoś mi gwizdnął łyżkę. A, jest. W międzyczasie już kosztowałem, nie widzieliście. Ale teraz już efekt finalny. Mm, niebo w gębie. Pamiętajcie, żeby tego przed randką ani przed wyjściem nie jeść, bo to trochę może nie wszyscy patrzeć na to. Żałujcie. I fajnie pachnie. Smakuje lepiej. Zobaczymy jeszcze, jak pulpeciki w środku eleganckie. Mm. Życzę smacznego. Pamiętajcie, czym mniej składników, tym lepiej. Nie zawsze co dużo, to jest lepsze. Dziękuję i zapraszam.